He, uh, uh, you said Mary did, did purification rites and all that.
Powiedziałeś, że Maria odbyła ryty oczyszczenia.
Yes, and Jesus was circumcised.
Tak, i Jezus był obrzezany.
And, uh, so he, they were just following Old Testament rituals at that time, 'cause that's what the law demanded.
Więc oni po prostu podążali za starotestamentowymi rytuałami, bo tego żądało prawo.
If you didn't obey them, you would be stoned to death.
Jeżeli nie będziesz im posłuszny, to będziesz ukamienowany na śmierć.
So, uh, but Jesus was sinless.
Więc, ale Jezus był bezgrzeszny, więc nie ma tu żadnego punktu, gdy mówisz, że Maria musiała być oczyszczona.
So there's no point to be made here when you say, well, Mary had to be purified.
Ojcowie nie trzymali się kompletnego, niepokalanego poczęcia.
Um, the fathers did not hold to the complete Immaculate Conception. Yeah, we know that.
Tak, wiemy o tym.
Um, it, it, the, the doctrines of the church start in their germ form, and then they grow organically, and we understand more about them as time goes on, like the Trinity and the Incarnation.
Doktryny Kościoła zaczęły się w początkowej formie i potem one rosły organicznie i rozumiemy o nich więcej w ciągu czasu. Jak Trójca i Inkarnacja.
Um, those ideas developed over three to four centuries during the Arian heresy.
Te idee rozwinęły się w ciągu trzech, czterech wieków, w czasie ariańskiej herezji. I spodziewamy się, że tak powinno się stać.
And, uh, we would expect that to happen. By the time you get to the Council of Toledo, we have a full-blown understanding of the Trinity and the Incarnation, which was in, you know, in the six and seven hundreds.
Potem, gdy dochodzimy do Soboru w Toledo, mamy już pełne zrozumienie Trójcy i Inkarnacji. A to było w, wiecie, latach sześćset i siedemset.
Okay, so time, it takes time.
Więc to zabiera czas. To nie jest przez magię, że wiemy o tych rzeczach,
It's not by magic that we get to know these things, uh, uh, to, to, uh, to disseminate them.
by je rozpowszechnić.
Um, you said Mary dying first contradicts Scripture.
Mówisz, że śmierć Marii przed wniebowzięciem przeczy Pismu,
Um, before she's given her new body.
zanim otrzymała swoje nowe ciało. Gdzie?
Where? You know, just because you have a the largest group of people being given their body doesn't mean that Mary's, uh, contradicting Scripture.
Wiesz, tylko dlatego, że masz największą grupę ludzi, kiedy otrzymują ciało, to nie znaczy, że gdy Maria je dostanie, to przeczy to Pismu.
Okay, that's an assumption you're making.
Dobra? To jest założenie, które poczyniasz. Myślę, że całkowicie pomijasz to, że zobacz, Maria jest wyjątkiem wobec tych zasad.
What, what I think they're missing in all this is that, look, Mary's the exception to these rules. Okay, that's what the Catholic Church is claiming.
Dobra? To jest to, co twierdzi Kościół rzymskokatolicki.
She's the exception.
Ona jest wyjątkiem.
Why?
Dlaczego? Bo jest szczególna.
Because she's special. And you say, well, isn't Joseph special?
I mówisz, czy Józef nie jest szczególny?
Yeah, well, he's a good guy too, but he wasn't the mother of God.
Tak, jest dobrym człowiekiem także, ale nie był matką Boga. Dobra?
Okay, so <laughs> you have to take these things into account.
Więc musisz wziąć te rzeczy pod uwagę.
Why is Mary being treated this way?
Dlaczego Maria jest traktowana w taki sposób?
Because she's way up there on the scale.
Ponieważ stoi ona wysoko wyżej, na skali. Józef?
Uh, Joseph, yeah, he's, he's you know, not far behind, but he's not as special as Mary is, and that we have to keep that into, into account.
Tak. On nie stoi daleko od niej. Ale on nie jest tak samo szczególny jak Maria i musimy brać to pod uwagę. Dziękuję Ci, doktorze Sungenis.
All right, thank you, Doctor Sungenis. Uh, what I had mentioned about uh, the purification of Mary, again, in if you read Leviticus chapters four and five, it says the purpose of that purification of the turtle doves, et cetera, is for sin, and that's why she did it.
To, co wspominałem o oczyszczeniu Marii. Ponownie, jeżeli czytasz kapłańską rozdział czwarty i piąty, celem tego oczyszczenia synogarlic i tak dalej jest z powodu grzechu. I to dlatego ona to zrobiła. Jezus będący obrzezanym, bycie obrzezanym przez Jezusa było starotestamentowym rytuałem.
Jesus being circumcised was an Old Testament ritual. It has nothing to do uh, with the pure after the purification process.
Nie ma to nic wspólnego z dokonaniem tego aktu po procesie oczyszczenia.
That's why I said after.
To dlatego zaznaczyłem, że to było po procesie oczyszczenia.
After that, it's done to forgive sins.
Potem dokonuje się tego na odpuszczenie grzechów.
So since Mary um, engaged in this after her purification process, that's how we know that she was offering, giving these offerings uh, for the forgiveness of sins.
Więc skoro Maria angażuje się w to po jej oczyszczeniu, to z tego powodu wiemy, że ona dając te ofiary, ofiarowała je za przebaczenie grzechów.
Otherwise, there'd be no point of actually doing it.
Inaczej nie byłoby żadnego sensu w robieniu tego.
it it's not just because it was an Old Testament ritual.
Nie było tak tylko dlatego, że był to rytuał starotestamentowy.
Uh, Doctor Sungenis mentioned that the Immaculate Conception was not in its complete form until the nineteenth century, and then he tried to use the example of the development of the Trinity in the Incarnation.
Doktor Sungenis wspomina, że niepokalane poczęcie nie było w swojej pełnej formie aż do dziewiętnastego wieku i potem próbuje użyć przykładów rozwinięcia Trójcy i Inkarnacji.
The difference, though, is that you can find the concept of the Trinity in the Incarnation.
Różnica jednak jest taka, że możecie znaleźć koncept Trójcy i Inkarnacji, którym wręcz ociekają pisma Starego i Nowego Testamentu.
It's dripping in both the Old Testament as well as the New Testament, as well as the early church.
I tak samo wczesny Kościół.
Just read First Clement, that's written in the, in the mid um, mid first Century.
Przeczytajcie pierwszego Klemensa, który został napisany w środku pierwszego wieku.
Um, but when it comes to Immaculate Conception of Mary, the idea of Mary being born or conceived in sin and then living her whole life without sin, th- this is completely different um, than the development of the Trinity and the incarnation, 'cause it can be found as early as the first century, you know, in as well as earlier.
Ale kiedy przychodzi do niepokalanego poczęcia Marii, idea Marii, będącej urodzoną lub poczętą, bez grzechu, i potem żyjąca całe swoje życie bez grzechu, to jest całkowicie inne od rozwoju Trójcy i inkarnacji, ponieważ one mogą być znalezione tak wcześnie jak w pierwszym wieku i nawet przedtem.
Um, Mary dying first contradicting Scripture, and that's because the purpose of the, the consequence of sin is death, and Mary died.
Śmierć Marii przed niebowzięciem przeczy Pismu i jest tak dlatego, ponieważ konsekwencją grzechu jest śmierć. A Maria umarła.
That's the whole point that I brought that up.
To jest całe sedno tego, o czym mówiłem.
Um, and it, regarding exceptions, um, the Mother of God, he, because he says, well, the exception is the mother, Mary's the mother of God, but what he's doing is that he's imputing his Roman Catholic Mariology without explaining why she's so special.
Odnośnie wyjątków. Co do bycia Matką Bożą. Ponieważ on mówi, że wyjątek jest w tym, że ona jest Matką Boga. Ale to, co on robi, jest tym, że on przypisuje rzymskokatolicką Mariologię bez wyjaśnienia, dlaczego ona jest tak szczególna.
Yes, she gave birth to Jesus.
Tak, ona urodziła Jezusa.
Protestants acknowledge this.
Protestanci to uznają.
Protestants uh, love and respect and, and honor Mary for that, but we don't go beyond what is uh, talked about, discussed in Scripture about that.
Protestanci za to kochają, szanują i honorują Marię. Ale nie wychodzimy ponad to, co jest o tym powiedziane w piśmie.
Um, and it's not something that was even agreed in, in the early church.
I nie jest to nawet coś, w czym zgadzano się we wczesnym Kościele.
As I had mentioned, some early church fathers denied all three of these dogmas, including doctors of the churches and popes.
Tak jak wspomniałem pewnych ojców Kościoła, którzy odrzucili wszystkie trzy z tych dogmatów, w tym doktorów Kościoła i papieży. Steve, jeżeli możesz znaleźć sprzeczność w najwyższym poziomie magisterium, to ja stanę się protestantem.
Steve, if you can find a contradiction at the highest level of the magisterium, I'll become a Protestant again.
Dobra?
Okay?
Okay, Vatican, Vatican
Więc możesz rzucać
So you can make
One, Pope.
wszystkie te oskarżenia, tak długo jak chcesz.
all the accusations you want, okay? And put drop names here and there and everywhere, giving the impression that there are really contradictions.
Rzucać imionami. Tu, tam i wszędzie. Sprawiając wrażenie, że oni naprawdę sobie przeczą.
I want you to prove it to me.
Ja chcę, żebyś mi to udowodnił. Czy chciałeś przykład?
Would you like an example?
Tak.
Because you asked me a
Yeah, I want an example.
Lepiej o tym
I'm talking about
contradiction.
pomyśl.
the, now you better think about this, okay? I'm talking about the highest level of the magisterium that's infallible, and you're saying that you have two contradictory statements made by two infallible entities in the Catholic Church.
Mówię o najwyższym poziomie magisterium, które jest nieomylne. I ty mówisz, że masz dwa sprzeczne oświadczenia, poczynione przez dwie nieomylne istoty w Kościele rzymskokatolickim.
You understand
Well, since you
Skoro zadałeś mi
that?
asked, since you asked me a question, I'm gonna answer your question.
pytanie, to odpowiem ci na to pytanie. Sobór Watykański pierwszy mówi, że papież przemawia nieomylnie tylko wtedy, kiedy przemawia ex cathedra.
Vatican One says that the Pope speaks infallibly only when ex cathedra. Vatican Two, Lumen, Lumen Gentium, the Pope can actually speak infallibly even when he's not speaking ex cathedra.
Sobór Watykański drugi w Lumen Gentium stwierdza, że papież może w rzeczywistości mówić nieomylnie, nawet jeżeli nie mówi ex cathedra.
And I can give examples of several other, um, issues in ecumenical councils, which quote exercise supreme
I mogę podać przykłady kilku innych kwestii w soborach powszechnych. I to wszystko znajduje się w soborach
Let's just
authority
powszechnych.
take the one you just mentioned.
above all in an ecumenical council.
Weźmy ten, który wspomniałeś.
Let's just take the one you mentioned. You said Second Vatican Council contradicts Vatican Council One
Powiedziałeś, że Sobór Watykański drugi przeczy Soborowi Watykańskiemu pierwszemu.
Mm-hmm.
Mówiąc, że papież może mówić nieomylnie, nawet jeżeli nie mówi ex cathedra.
by saying that the Pope speaks infallibly even when he isn't speaking ex cathedra. Is that what you said?
To jest to, co mówisz? Nawet jeżeli nie mówi ex
Even when he's not speaking ex.
I want you to print them out for me from Vatican Two, print out Vatican One, send them both to me, and we'll see if you're right or not.
cathedra. Chcę, byś to udowodnił, wydrukuj to dla mnie. Z Soboru Watykańskiego drugiego. Wydrukuj Sobór Watykański pierwszy. Wyślij do mnie oba i zobaczymy, czy masz rację, czy nie. Dobrze, mogę zrobić to właśnie teraz.
Okay, well, I could I could do it right now, as a matter of fact. Fourth session
Czwarta sesja. Nie, nie chcę, żebyś robił tego teraz.
No, I don't want to do it right now. We're on a Marian debate right now.
Teraz jest debata maryjna.